Kto mnie ogląda. Kto mnie ogląda, kto wejdzie na live'a, pokażę Wam, co dzisiaj robię. Poczekamy na pierwszych widzów. Jeszcze nikogo nie ma. O, pierwsza osoba, siemanko. Tak naprawdę live będzie taki z udziałem widzów. Witam, witam Mariusz, siemano. Krzysztof, siemanko, cześć. Słuchajcie, będzie na pewno live o dwudziestej w niedzielę. A teraz Grzegorz, siemanko. A teraz chciałem Wam pokazać, co, co robię z telefonu. Jakby nagrywam. Cztery osoby, cztery osoby widzę, jedna łapka. Jeszcze może poczekamy na, na następnego widza. Na stole widzicie płyteczka Sonoff Mini R dwa. Tak naprawdę tą płytkę <clears throat> można zrobić, zasuplować z O T A. Jest opis w internecie, także tutaj nie ma problemu. Konwerter już mam przygotowany, ale tak, <clears throat> są bardzo małe, są bardzo małe piny do przylutowania, znaczy piny, punkty lutownicze. Sorry, jeszcze tak ruszam telefonem, ale już Wam pokazuję, o co chodzi. Tu widzicie, takie punkty są. Takie punkty są w tym miejscu, nie? Masa. Sześć osób mnie ogląda. Ostry. O, siemanko Ostry.
Dobra, wiem już wszystko. Tu wystarczy zobaczyć w internecie jeszcze. Ale tak, tu jest masa G N D. Pod spodem jest trzy trzy wolta. T X i R X. Tu gdzie jest T, to jest T X, tu gdzie jest R, to jest R X. Paczucha wysłana. Dzięki, Ostry. Dzięki. Zobaczymy, co tam do mnie przyjdzie. Ale chciałem wam pokazać taką rzecz tutaj. Jak lutować właśnie takie małe piny. Temperaturę mam na stacji trzysta pięćdziesiąt pięć i by to dobrze polutować, wiadomo, troszeczkę trzeba wprawy, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, dobrze mieć pastę lutowniczą. Pastę, pastę lutowniczą lub jakiś taki fet, który pomaga w lutowaniu. I tą pastę najlepiej nałożyć właśnie strzykawką. I zobaczcie, strzykawkę mam pustą. I to Wam chciałem pokazać, jak zrobić, by na przykład taką pastę, taką pastę lutowniczą, tu jest dwieście pięćdziesiąt gram, yy, włożyć do strzykawki. No nie ma opcji, by się nie wybrudzić. Już były różne metody, różne próby, a ja robię po prostu tak, że wkładam sobie w ten sposób, nabieram do cieniutkiej blaszki. Może Wam to zademonstruję zaraz. O. Nabieram sobie tutaj do cieniutkiej blaszki yy, tej pasty i podgrzewam hot airem. I ona tutaj idealnie wpływa do, do, do tej strzykawki. I właśnie w ten sposób, może Wam pokażę tylko, gdzie ja mam tą blaszkę. To w zasadzie nie jest jakaś specjalna, no ostry, to znaczy się tak, trzeba pewną mieć wprawę, ale jest to do zrobienia, nie? Jest to do zrobienia. <clears throat> Pokażę wam tutaj może tak, w ten sposób, że da się to zrobić.
Podgrzewając, podgrzewając właśnie hoderem. Może być troszeczkę głośno, bo uruchomię sobie hodera. No i grzejemy. Ona się zrobi troszeczkę płynna i bez problemu będziemy mogli wlać to do strzykawki. Zaraz Wam pokażę. O, widzicie? Już jest płynna. O, w tym miejscu już jest płynna. Ja sobie może, może jeszcze wcześniej jakoś umiejscowię telefon, byście wszystko widzieli. <clears throat> Nie mam dobrej kamerki, wiecie? Takiej do, do pokazania, co ja robię. O dobra, niech będzie tak. Trochę jeszcze za nisko. O, w ten sposób. O. <clears throat> Ok, jest git chyba. No i tak. Hoderem grzeję sobie tutaj. Ta pasta spływa na dół. No dobra, wystarczy. Można tu oczywiście całą strzykawkę zapełnić. To jest tylko taki przykład, dlatego że yy, To jest taki przykład, dlatego że już mam jedną strzykawkę tutaj uzupełnioną, bo mi się właśnie skończyła i przed nagraniem tego filmu chciałem Wam pokazać, jak ja to robię. <clears throat> Dobrze mieć, yy, dobrze mieć jest yy, najmniejszą strzykawkę. To jest chyba strzykawka dwójka. Dwójka, tak, dwójka strzykawka. I, i najgrubsza igła. I najgrubsza igła. No i zobaczcie, teraz normalnie ja sobie dozuję. Wiadomo, ona była wbita tutaj w ten. Wbita była, o widzicie, teraz troszeczkę powietrza wyjdzie. Teraz dozuję sobie tyle, ile mi potrzeba. Zobaczcie. O, tyle, ile mi potrzeba. I właśnie to jest taka metoda, gdzie y, łatwo można właśnie zaaplikować tą pastę do, na, na płytkę. Teraz co do płytek. Co do płytek, słuchajcie. <clears throat> Słuchaj Grzesiek, słuchaj Grzesiek, jest, nie spotkałem już na Allegro tej pasty i powiem Ci, że ciężko znaleźć tego linka. Ja może pokażę, jak ona wygląda. Są, są lepsze jeszcze, wiecie, są lepsze. No nie chcę roz, rozreklamować firmy, bo nikt mi jakoś nie, nie płaci za reklamę. Są lepsze pasty, powiem Wam, ale to taka do lutowania yy, no choćby takich pinów. O, zobaczcie, takie piny, które, które tu już No zobaczcie, tutaj na przykład tu jest yy, G N D trzy trzy wolta. To są te kropeczki, te cztery kropeczki. Yy, może jeszcze wezmę inny, inną pensetę. To Wam wszystko pokażę. O, to jest właśnie do lutowania yy, takich drobnych elementów. G N D, trzy trzy wolta, T X, R X i w pierwszej kolejności daje się kropeczki na tych, yy, na tych punktach lutowniczych, bo zobaczcie, tu są świeże, świeże, yy, świeża cyna. Ja to sobie cynuję i teraz z łatwością wypuszczę cieniut, cieniutkie przewody lub wlutuję piny. No i z konwerter T T L standardowo podpinam i programuję. Chociaż tak jak mówię, to jest sprawa tego typu, że Sonoff R dwa można zrobić z ostrości brak. No sorry, no mam taki sprzęt, więc, więc tak to, tak to wygląda. Teraz może lepiej będzie widać. Także te, takie, takie drobne punkty, no to właśnie taką, taką pastą. A pokażę Wam jeszcze, jak, jak zrobiłem, by zamontować na szynę T H w rozdzielni. Zobaczcie, Zamela. Dwie trytki i taki uchwyt znalazłem z jakiejś tam elektroniki. Takie uchwyty yy, zazwyczaj są w jakichś właśnie demontowanych starych szafach, także tutaj też taka podpowiedź. Nie trzeba drukować, nie trzeba mm, szukać jakichś takich pudełek. Dwie trytki i taki, taki uchwyt. O, tego typu. Tego typu uchwyt, nie? Tu można już bezpośrednio przykręcić płytkę pod te śrubki. Na szynę to się mieści do rozdzielni. <clears throat> Także tak to wygląda. A jeszcze można zrobić inaczej. Jeszcze można zrobić taki numer, że tu mam takie pudełko, zobaczcie. To jest chyba nawet hermetyczne. Może nie tak na sto procent, ale gumka jest w środku. No i z drugiej strony yy, zamocować właśnie uchwyt na szynę T H. No tak, żeby to po prostu nie przeszkadzało. Tylko w którymś tam, w którymś tam miejscu, nie? Dobra, tak to wygląda. Ja zabieram się do pracy, do lutowania. No. Także dobra, tyle. Zapraszam Was na, na niedzielny... O, właśnie. Impelan. Impelan. Kolego, fajnie, że yy, fajnie, że yy, mówisz o takich tych, tych uchwytach, bo naprawdę są, są kozackie, nie? Można no nie tylko płytkę, coś tam przykręcić, jakieś tam yy, jakieś yy, jakąś elektronikę do, do szafy. Bo tu w zasadzie była elektronika yy, przykręcona. Także tak to wygląda. No dobra. Biorę się za wyczyszczenie pamięci w tym Wemosie Mini R dwa, wgranie nowego softu. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. W niedzielę o dwudziestej będzie, będzie live. Także jak coś, to zapraszam. Dużo fajnych ludzi mm, mnie odwiedza. Różne pytania związane z suplą, z modułami Wi-Fi i z różnymi sterowaniami. Także to wszystko. Dzięki za wizytę. trzynaście osób, siedem łapek w górę. Ja zabieram się za poskładanie tego całego sprzętu. Chyba jakiś film nagram jeszcze. No i to wszystko. Na razie. Dobranoc. Pozdrawiam.